Przyglądaliśmy się własnej kondycji duchowej. Rozważaliśmy, co jest niezbędne na szlaku pustynnym. A teraz pora na sedno sprawy. Poznawanie Go. Jak Go poznawać? Niektórzy mówią: Boże, szukam Cię i szukam, ale Bóg nie daje o sobie znać. Jeśli On jest, to wie, czego potrzebuje. Co musi być, żeby spotkać się z Bogiem? Kontakt ze sobą samym. Co, co to znaczy kontakt ze sobą samym? Jeżeli odczuwam swoje ciało, kończyny, ręce, pod prysznicem, w pościeli, kiedy jestem zmęczony, to czuję napięcia na szyi czy karku. Kiedy mnie coś boli, mam kontakt <laughs> z własnym ciałem. Wbrew pozorom ból sprowadza nas do naszego ciała i każe być tu i teraz. Gdy mam kontakt ze sobą, nie tylko z ciałem, to znaczy z czym? Ze sobą samym. Uświadamiam sobie swoje pragnienia. To też może być ciało. Aha, marzenia, no tak. Marzyć mogę tylko ja. Moje ciało raczej nie marzy. Może potrzebować czegoś. Chcieć w danej chwili. Wiem, kiedy moje ciało chce wody, kiedy chce jeść, kiedy chce odpocząć. Ale o marzeniach to ja decyduję. Wspomnienia to też są moje doświadczenia. Mogę tkwić w przeszłości albo przyszłości. To jest kontakt ze mną samym. Ale mogę też uciekać w przeszłość i przyszłość i nie mieć kontaktu ze sobą w danej chwili. Halo, hej, gdzie jesteś? Hej. A że co? A tak się jakoś... A nie wiem, co się dzieje. Gdzieś się gmatwam, gdzieś uciekam. Moje myśli nie są we mnie, są poza ciałem.
Kontakt ze sobą w pełni mam wtedy, kiedy jestem świadomy chwili obecnej. Popatrzmy na Mojżesza. Na pustyni, kiedy uciekał, musiał mieć pełny kontakt ze sobą samym. Każde miejsce, każdy krok mogło być dla niego przyjazne albo i nie. W przestrzeni, którą pokonywał, czaiły się takie niebezpieczeństwa jak wąż, skorpion, ale także i ludzie. Musiał mieć kontakt ze swoimi uszami i oczyma, by w chwili obecnej kontrolować sytuację. Czy ktoś go nie goni, czy też stawia dobrze kroki, by nie zostać ukąszonym. To jest nie tylko zaradność życiowa, to jest pełna obecność w chwili. Ta umiejętność bycia w chwili pozwalała mu przetrwać i podejmować decyzje w ułamkach sekund. Kiedy był na górze, na której czuł się bezpiecznie, wydarzyło się coś bardzo osobliwego. Krzak, który przypomina mu jego samego, to znaczy bez korzeni, taki suchy, miotany najczęściej wiatrem po pustyni. Do niczego, do rozpałki najlepszy. Płonął, ale się nie spalał. Kiedy Mojżesz, siedząc plecami do skał, zauważył ogień na tym krzewie, chciał podejść, ale usłyszał głos. To był głos Boga. Co znaczy usłyszał? To nie była trąba, tuba, dźwięk taki wibracyjny.
Mojżesz usłyszał go w sobie. Nawet usłyszał własne imię. Mojżeszu, zdejm sandały, bo ziemia, na której stoisz, jest ziemią świętą. Wychowanie Mojżesza w Egipcie nie było pozbawione duchowości. Mojżesz był wrażliwym, wierzącym. W co wierzył? Trzeba by przebadać rozwój duchowości w Egipcie w tym czasie. Ale nie był mu obcy Bóg, którego usłyszał teraz. Mógł się zadziwić, a co to, a kto to? Spytał, kim jesteś? To było podstawowe pytanie tamtych czasów. Który Bóg cię przysyła? Ja jestem Bogiem Abrahama, Mojżesza, Jakuba. I myślicie Państwo, że Mojżesz zapytał, czego chcesz? Kiedy dowiedział się, że Bóg chce, by wyprowadził naród izraelski z Egiptu, z niewoli, to Mojżesz od razu poszedł i to zrobił. Kim jesteś? A jak mam ci zaufać? Ja mam być wodzem? Ty mi się tu objawiasz, nie wiem, kim jesteś, bo nie żyłem w Izraelu, nie żyłem z tymi ludźmi. Nie przekazali mi ani tradycji, ani wiary, ani modlitwy, ani czegokolwiek z nim związanego. Byłem wychowany na dworze Faraona, na szczęście w duchu wiary w Boga. Ale tamci bogowie mieli inne imiona. Kim ty jesteś? Być może kilkanaście lat trwało, zanim Mojżesz przekonał się, że ten, który go wzywa po imieniu, jest wiernym Bogiem, że wysłuchuje też i próśb Mojżesza, który sprawdza go, w jakimś sensie testuje, choć Bóg niechętny jest do testowania, nie daje się wystawiać na próbę. Milczysz? A ja cię prosiłem, żebyś mi udowodnił. Ile pokory musiał Mojżesz mieć również w sobie, żeby doświadczyć wszechpotężnego, ale nie dającego się wabić czymkolwiek Boga.
Uczył się zaufania mu i to trwało. Uczył się historii o nim, być może spotkał rodaków, opowiadali mu. Sam też musiał w sobie stworzyć jemu przestrzeń, jak pogodzić z innymi bogami. W cudzysłowie oczywiście, jeden jest Bóg i nie ma innego, ale z tymi obrazami, jakie miał z Egiptu. Jak tych bogów pogodzić w sobie. To trwało. Co znaczy zdejm sandały, bo ziemia, na której stoisz, jest ziemią świętą. Mojżeszu, stań w prawdzie przed samym sobą. Goły, bez przywdziewania jakichkolwiek masek, bez ubierania się w funkcję, że tu jesteś jakimś znaczącym. Stań goły na ziemi, to znaczy w swoim własnym sercu przed sobą i Bogiem. I co zobaczył wtedy Mojżesz, kiedy próbował stawać w prawdzie przed sobą? Jesteś mordercą. Nie wychowałeś się w Izraelu. Wielu ma ciebie za wroga. Nie możesz od tak pójść do nich. Musisz wykazać, że jesteś z tym narodem. Chociaż fakt, że pozbawiłeś życia Egipcjanina, może mówić, że jesteś za Izraelem, za ludem niewolniczym w Egipcie. Ale to jeszcze ich nie przekonuje, że jesteś z nimi i że ich wyprowadzisz. Zdobądź ich zaufanie. Poza tym Mojżesz się jąkał po tych przejściach. Jak ja będę mówił? Przecież to śmieszne. Jąkający się dowódca. A Aaron będzie twoimi ustami, twój brat. Bez poczucia przynależności do narodu izraelskiego, bez korzeni w Egipcie, jak krzak miotający się po pustyni.
To czuł Mojżesz, kiedy stanął wprawdzie przed sobą. I ja mam być wodzem. Boże, ile pokory, ile bezradności było w Mojżeszu. Poza umiejętnością bycia w chwili i zdobytymi umiejętnościami bycia wodzem, nic więcej nie miał. Niczego więcej nie stanowił. Jeszcze nie zdobył zaufania. A Bóg nie dał się testować co chwilę. Szukał jego śladów. Bóg też oczekiwał od Mojżesza wierności. Jak pamiętamy potem, kiedy wyprowadzał lud, to naród się sprzeniewierzał. Najpierw Mojżeszowi, a potem Bogu. To Mojżesz miał stawać przed Bogiem i prosić w imieniu ludu, żeby Bóg im wybaczył. Zdarzył się jednak moment, kiedy Mojżesz sam zwątpił. Przez to nie wszedł do ziemi Kanaan. Poznawać Go to również iść po śladach. Jakich śladach? Gdzie na pustyni ślady Boga? O jakie ślady tu chodzi? Coś sobie przypominał z przeszłości, pewne doświadczenia, doznania, kiedy się modlił. Były na pewno podobne do tych, których doznawał na tej górze i potem, kiedy się modlił, kiedy z Nim rozmawiał. Ale kiedy Bóg nie dawał sobie znać, szukał jakichś wspomnień albo wydarzeń, które mówiły mu, że Bóg jest i to przed chwilą był, czegoś dokonał, choć nie dał znaku Mojżeszowi, nie dał się poznać, ale coś zdziałał. Bywa, że prosimy o coś Boga i staje się. I wtedy, nie widząc, nie czując Jego obecności, widzimy, że On dokonuje czegoś, o co prosiliśmy, nawet w lepszy sposób niż nam się zdawało.
I w ten sposób stwierdzamy, że idziemy tuż za Nim, po śladach, po śladach Jego obecności, nie odczuwając tej obecności. Boże mój, szukam Cię i szukam. Pozwól się znaleźć. Medytacja jest takim silnym momentem, w którym nastawieni jesteśmy na Jego obecność. Medytacja polega na byciu świadomym chwili. Można obserwować chwilę, w niej siebie i to, co się w niej wy- wydarza, to, co się we mnie wydarza. A mogę też coś, w cudzysłowie, działać, na przykład pozbywać się myśli, które mnie stale wyciągają z chwili obecnej. Zamiast czekać na spotkanie z Bogiem, ja spotykam się z własnymi myślami, z przeszłością, przyszłością, czymkolwiek. I jakoś mnie nie ma w chwili obecnej świadomego. Walczę wtedy z myślami, bo one przeszkadzają mi. No i albo się męczę, albo sekundę, dwie udaje mi się pozbywać myśli. Kiedy nastawię się na bycie w chwili obecnej, na obserwację, nie muszę z niczym walczyć. I bywa, że pod koniec mojej medytacji on się objawia. Tak jakby czekał, czy będę mu wierny do ostatniej minuty. Czy to będzie dziesięć minut, dwadzieścia, trzydzieści. Potrafi w ostatniej minucie się dopiero w swojej błogości, pokoju, który nas obdarza, objawić. Medytując, doświadczamy swojej ułomności. Te myśli, które ciągle biegają, emocje, napięcia w ciele, ból, pokazują nam, że istnieją i upokarzają nas, bo chcieliśmy spotkać się z Panem, a tu nam ciało zawraca głowę.
Pojawia się to też to, czego nie kochamy w sobie. Albo to było żenujące, albo grzeszne, albo wstydliwe. Ujawnia nam nasze ciało. A mieliśmy się modlić, mieliśmy czuwać, dążyć do obecności, do spotkania z Nim. A tu moje nędzne życie staje na dłoni. To spotkanie ze sobą samym, w prawdzie, bez osłony, jest bezcenne. Mojżeszu, zdejm sandały, bo ziemia, na której stoisz, jest ziemią świętą. To przestrzeń Twojego serca, gdzie tylko tam nie musisz grać ani udawać. Możesz stanąć nagi przed sobą i Bogiem. I tylko to jest Twoja przestrzeń, którą Boga możesz zaprosić. Przyjaciół możesz wtajemniczyć, ale nie wszystkich. Być przy czyimś ja, przy jaźni, przy mojej jaźni może być tylko Bóg lub ktoś bardzo wtajemniczony. I tam dokonuje się w tej izdebce to, co najcenniejsze, staje w pokorze, nagi, bez udawania. Szukam prawdy, nie wstydzę się, a jeśli się wstydzę, to uznaję ją. Jeżeli widzę, że czegoś nie kocham, to próbuję, choć z tym różnie bywa. I poznaję go właśnie, kiedy mam kontakt ze sobą samym. Są ludzie, którzy ciągle są zajęci, nie mają czasu dla siebie. Nie mają czasu dla siebie. Co to znaczy? Mogą usiąść, ale zaraz planują. Jedzą, ale myślami są gdzieś daleko. Albo już pokrzątają się po domu. Albo przetwory trzeba robić. A tu trzeba posprzątać. Ogródek czeka. I już planują. I ciągle myślami są w działaniu jakimś, w którym siebie tam widzą. I bywają, że padają zmęczeni. Boże, nawet nie mam sił się modlić. Amen. I kładą się spać. I tak jest codziennie. Potem się dowiadują, że mają coś chorego. A, nie zwracałam na to uwagi. A tak czasami coś mi dokuczało, ale Boże kochany.
Kontakt ze sobą samym w takim miejscu jak pustynia czy bycie w samotności jest podstawą. Tam nie ma nikogo, z kim mógłbym zamienić słowo, ani zająć się zamiataniem. To jest czas na poznawanie Boga we mnie. Można po śladach popatrzeć, jak piękna jest przyroda, jak złowroga albo przyjazna, jak potężna. To są też ślady Jego obecności, to Jego stworzenie. Ale mogę się w tym czuć niebezpiecznie, nawet mając za plecami skałę. W Bogu tylko mogę złożyć swoją nadzieję, że mnie ochroni, że udzieli, czego potrzebuję. I to w sposób czasami zaskakujący. Ktoś mówił tak. Jestem niewierzący, ale prowadziłem badania na pustyni yy, archeologiczne i wyobraź sobie, była burza piaskowa. To część moich kolegów uciekła, bo miała samochód. Ja nie zapakowałem się do, do tego. Zresztą nie, nie wiedziałem, gdzie oni są w tej burzy. No i po raz pierwszy w życiu pomyślałem sobie, no może skoro mówią, że Bóg jest, to go poproszę, żeby mnie uratował. No, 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 no i co? No i jak? No nie zdążył, bo akurat karawana nadjechała i mnie zabrała. I takie wyobrażenie niekiedy mamy. Boże, czekałem na Ciebie. Jak proboszcz w tonącym kościele, gdzie woda podpływała coraz wyżej, wyżej. Podpłynęła jedna łódka, proboszczu, siadajcie. Nie, wszedł na wieżę. Proboszczu, wsiadajcie, mamy wolne miejsce na łódce. Nie, ja, Bóg mnie uratuje. Proboszczu, wsiadajcie, to jest ostatnia chwila. Już kościół jest zanurzony całkiem w wodzie. Bóg mnie uratuje. No i staje proboszcz przed Bogiem. No, i tak liczyłem na ciebie, a ty co? Oj, proboszczurku, proboszczurku, a te trzy łódki, które ci wysłałem. Znana jest nam ta, ta przypowieść. I jest jeszcze jedna, bardzo piękna, u Dobraczyńskiego. Siedział człowiek pod drzewem w samotności.
I zauważył, że na drzewie siedzi ptak. I mówi tak: Boże, jeśli jesteś, spraw, spraw, by ten ptak odleciał. Ów człowiek czeka, czeka, czeka. Ptak nie odleciał. I po jakimś czasie ten sam człowiek mówi: Boże, dzięki Ci, że ten ptak nie odleciał, bo czułbym się jeszcze bardziej samotny. Nic się nie zmieniło. Każdy został na swoim miejscu. Ale doświadczenie zmieniło tego człowieka. Co go zmieniło? Myśl? No to trudne do wyrażenia. Odkrył inną prawdę tej sceny. Potrzeba nam czasu też. I medytacja jest takim czasem, kiedy możemy coś zobaczyć z innej strony. Albo w ogóle dojrzeć. Kiedy nie zajmujemy się wszystkim i niczym, czyli tymi myślami z przeszłości, z przyszłości, kiedy staramy się je umniejszyć, pojawia się on. Przez trzy minuty, pierwsze trzy minuty, myśli pokazują, czym ostatnio żyłeś. Potem ujawniają się wołające o przyglądnięcie się sprawy z twojego życia. Te właśnie żenujące, przykre, bolesne, grzeszne i tym podobne. Po dziesięciu minutach, może krócej, one się uspokajają, jeżeli powiesz sobie, no tak, tak, to obejrzę, temu się przyjrzę. Aha, no to tu chyba wniosek wyciągnę taki. I sytuacja staje się jak z dziećmi, które wybiegają przed dorosłych i próbują zwrócić na siebie uwagę. Najpierw patrzą, obserwują dorosłych. Jeżeli dorośli nie zauważają dziecka, to dziecko wydaje dźwięki, tupie nogą, stoi, zbliża się, próbuje zaznaczyć, że jest.
Albo wręcz przerywa nam nasze rozmowy, naszą nieobecność wobec dziecka, byśmy zwrócili na nie uwagę. Kiedy zwrócimy uwagę, ono chwilę, chwilę króciutką pokaże, że jest, uśmiechnie się i wybiega. Podobnie jest w medytacjach z myślami i z tymi emocjami. Przyjrzysz się, zaobserwujesz, zauważysz myśl czy emocję. Ona jakoś potem znika i pojawia się cisza. I w tej ciszy On. Wtedy go poznajesz. Bywa, że nie mówi nic. Czujesz, że jest blisko z tobą, że cię rozumie, albo obdarza cię błogością i masz pewność, że jesteście razem.